Cześć, oglądacie cykl Wszystko do ogrodu na kanale PSB Mrówka, a dziś pokażę Wam, jak odnowić i zabezpieczyć altanę ogrodową, a właściwie same drzwi do tej altany, bo jak sami widzicie, wymagają już renowacji. A użyję do tego celu impregnatu ochronno-dekoracyjnego powłokotwórczego. Dlaczego? No bo jest 4 w jednym. Impregnuje, wzmacnia, chroni i dekoruje. Oczywiście zanim rozpocznę impregnowanie drzwi do naszej altany, no to muszę je dokładnie zeszlifować, a w tym celu ściągniemy je i zrobimy to na stole. Drzwi mamy już zdemontowane. Najpierw je delikatnie oczyszczę, zanim będę je szlifował. Wiem, może się to wydawać dziwne, no bo przecież jak będę szlifował, to jeszcze bardziej je zapylę, ale są tutaj jakieś takie, powiem Wam, fragmenty, czy to żywicy, pajęczyna, nawet jakiś ślimak się tutaj zachował, więc tego wszystkiego się pozbywam. Biorę się za szlifowanie naszych drzwi, wykorzystuję do tego papier ścierny idealny do drewna o gradacji 80 i będziemy szlifować wzdłuż słojów. Uff, ale gorąco, już jestem mokry, a jeszcze dużo pracy przed nami. Jak widzicie, te drzwi były już wcześniej impregnowane, no i może pojawić się pytanie, czy w takim razie, żeby je zaimpregnować nowym impregnatem, trzeba je zeszlifować do zera, do surowego drewna? Nie. Wystarczy tylko dobrze te drzwi zmatowić. Gdyby były wcześniej pomalowane lakierobejcą, no to wtedy szlifierką oscylacyjną dobrze byłoby je dokładnie zjechać do surowego drewna. One nigdy nie będą idealne, bo to jest samoróbka, więc gdzieniegdzie, wiecie, są braki, ale mi nie chodzi o to, żeby te drzwi były, wiecie, z salonów francuskich, tylko chodzi o to, żeby zrobić to samemu. A to stare deski wykorzystane. Nadaliśmy im drugie życie. Możemy się brać za impregnowanie. Ja zdecydowałem się na kolor antracyt szary, a zbliżony kolor do tego, co mieliśmy wcześniej. Jeżeli antracyt Wam się nie podoba, to spokojnie macie aż 14 kolorów do wyboru. Pamiętajcie, że przed impregnacją należy impregnat dokładnie wymieszać, żeby uzyskać jednorodną konsystencję. No a drzwi będziemy malować pędzlem.
10 minut minęło, teraz możemy rozetrzeć nasz impregnat wzdłuż usłojenia, wykorzystując do tego suchy pędzel. A następnie czekamy 12 godzin, żeby położyć drugą warstwę. Pamiętajcie, że pomiędzy warstwami całą powierzchnię należy ponownie zeszlifować, zmatowić i dopiero później możemy impregnować. I podobnie jak przy pierwszej warstwie, teraz za pomocą suchego pędzla rozprowadzamy sobie ten impregnat, który jeszcze nam nie wsiąkł. Proszę bardzo, nasze drzwi zaimpregnowane, wzmocnione, no i odświeżone. Pamiętacie, jak wyglądały na początku, a teraz proszę bardzo, jak ładnie się prezentują po nałożeniu dwóch warstw naszego impregnatu powłokotwórczego. Nie ukrywam, że przydałoby się zająć ościeżnicą, a najlepiej to i w ogóle całą altaną. Ale to może jak kamery zgasną. Jak Wam się podoba? Dajcie koniecznie znać w komentarzach. No i zapraszam do oglądania kolejnych odcinków naszego cyklu Wszystko do ogrodu.